Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry World of Tanks. Jak widzicie, losowanie na dwójki, poziomy drugie i trzecie i czołg T sto dwadzieścia siedem. I po co to pokazuję? No, chcę pokazać fajny wynik, prawie dwa tysiące uszkodzeń i mnóstwo odbitych oraz siedem zniszczeń. I chcę przez to pokazać też jedną bardzo ważną rzecz. Jak wygląda balans niskich poziomów w grze World of Tanks. Z czym muszą się zmierzyć początkujący gracze. To jest największy moim zdaniem problem World of Tanks, to, że my mamy totalnie w tej grze niezbalansowane poziomy. T sto dwadzieścia siedem to jest pojazd masakrator. Na trójkach doskonale sobie radzi, na dwójkach to już w ogóle nie ma o czym mówić. Nawet potrafi rywalizować z czwórkami. Świetny pancerz, bardzo dobra armata czterdzieści pięć milimetrów, szybkostrzelna, jeszcze nie mam załogi na sto procent, więc albo mam na sto procent, ale bez perków. W każdym bądź razie ten pojazd nie ma sobie mocnych na swoich poziomach, na niższych poziomach w ogóle nie ma o czym mówić. Jest to po prostu doskonały pojazd, y, który można dostać w przypadku, jeśli znajdziemy taki kod, jeśli go otrzymamy z jakiejś gazety, z jakiejś strony. Można otrzymać w kodzie zaproszeniowym, można otrzymać w kodzie bonusowym. On jest dość często był kiedyś, y, rozdawany właśnie z takimi kodami, więc na pewno jeszcze jakieś są. Ten pojazd jest świetny, jak widzieliście, przebijał mnie B T do tego momentu, kiedy się skontowałem. Kiedy zacząłem się kontować, nie jest już w stanie mnie przebić. To jest naprawdę świetny pojazd, który daje sobie radę w każdej sytuacji. Jak widzicie, tu będę po prostu sobie wyjeżdżał i atakował przeciwników. Będzie naprawdę mało pojazdów, które są w stanie mi realnie zagrozić. I to jest właśnie pokazane, na tym naj-, najlepiej właśnie można pokazać, jak wygląda balans, a właściwie jak on nie wygląda. To muszą przeżywać gracze początkujący. Starcia z graczem, który już umie się skontować i który umie wykorzystać w pełni możliwości tego małego pojazdu, który jest po prostu świetny. To był projekt. Najprawdopodobniej no, nie miał szans większych na wejście do produkcji. Mi się wydaje, że raczej by nie inwestowano po raz kolejny w takiego typu czołg. W Związku Radzieckim zresztą już były wtedy pomysły na całkiem inne pojazdy. Powoli się pojawiały, no ale jak tu widzimy, tutaj właśnie te wszystkie mm, pojazdy z działkami półautomatycznymi, automatycznymi, no nie są w stanie mnie przebić. Stoję, nic, nie, nic w stanie żaden pojazd nie jest zrobić. I to właśnie pokazuje, jaki jest w ogóle niewyrównany te, te niskie poziomy, jak one są niewyrównane, jak one są ciężkie. Ja cały czas zaglądam na niskie poziomy, dlatego że dość dużo przygotowuję materiałów, albo przygotowuję, albo myślę nad materiałami, które są związane z historią. Tutaj najwięcej z tych pojazdów właśnie historycznych. I na te poziomy dość często zaglądam, dość często zaglądam na jakieś pojazdy, które były projektami, jakimiś pomysłami. I czasami je testuję i to jest dramat. Ja rozumiem, że czołgi na przykład francuskie no, powinny być wolne, dobrze opancerzone, a czołgi niemieckie nie, ale tu w ogóle nie ma w, na tych niskich poziomach y, jakiegoś takiego balansu pomiędzy pojazdami.
W drzewkach, bo teraz część, część pojazdów przeniesiono do pojazdów specjalnych, jednak to nie zmieniło całkowicie nic. Natomiast jeśli chodzi o czołgi premium, no to po, przepaść pomiędzy czołgiem premium trzeciego poziomu a czołgiem drzewkowym wielokrotnie jest olbrzymia. Wielokrotnie ten pojazd drzewkowy nie jest w stanie zrobić nic pojazdowi, który nawet stoi bokiem. I to jest moim zdaniem największy problem. Ja wiem, że może część osób powie, no ale grasz przecież tymi pojazdami premium, no ale przecież to nie jest zakazane, to nie jest jakiś, nie wiem, cheat, to nie jest jakieś oszustwo, że ja wybieram ten pojazd, ja go mam, ja go dostałem i jak, naj, jak najbardziej powinienem ten pojazd używać. To nie powinno być tak, że pojazd premium jest lepszy. To jest wina twórców, a nie tego, że gracz go wybiera. Więc mi się wydaje, że to właśnie powinno być w jakiś sposób uregulowane, że może nie uregulowane, dopracowane, że po prostu te pojazdy mogą być między sobą konkurencyjne. Pojazdy premium moim zdaniem momentami są po prostu za dobre i o ile niektórzy narzekają na ósemki, no to zagrajcie sobie kiedyś na przykład na dwójkach, trójkach, czwórkach. No to czwórki jeszcze są jeszcze jako tako, to trójki, dwójki to już w ogóle można się pociąć momentami. Wyjechał, strzelił do mnie z paru metrów, nic nie weszło, może jeden pocisk, nawet nie zwróciłem uwagi, a ja, a ja sobie strzelam do niego, jest on bezbronny, no i do piachu, dziękuję, do widzenia. Więc tak wygląda dużo meczy, tak yy, wielokrotnie się dzieje, że te mecze są po prostu do jednej bramki, jedna drużyna rozjeżdża drugą. Wiem, że to nie jest jakieś specjalne, może coś ciekawego, może interesującego, ale to jest taka próba pokazania, jak beznadziejnie się gra na tych poziomach i że tutaj leży problem World of Tanks, a nie w dziesiątkach, bo w dziesiątki można, moim zdaniem są bardzo dobrze zbalansowane, pomimo że są tam pewne braki i można byłoby to poprawić, no to te dziesiątki są znacznie, znacznie lepsze. Natomiast tutaj mamy totalną masakrę, totalny chaos i momentami ci początkujący gracze w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, nie potrafią sobie, nie potrafią czerpać przyjemności z gry, co jest no po prostu bardzo niekorzystne. Tu oczywiście próbowano mi wcisnąć ulepszenie przepustki. Nie chcę takiego czegoś kupować, nie uważam, że to jest coś wartościowego, nic w tej przepustce specjalnego nie dostanę. I jak widzicie, wynik rewelacyjny, tak samo jak za chwilę zobaczycie ten niemiecka wersja Hotchkissa albo Renault, teraz nie pamiętam, w każdym razie z dopiską trzydzieści osiem H. Też rewelacyjny wynik, dużo, dużo lepszy niż reszta. Ja już powoli będę kończył, napiszcie, co myślicie o tym, jak wygląda balans lub jego brak na niskich poziomach, jak się na to zapatrujecie. Jeśli zaczynacie grać w World of Tanks, to napiszcie, jak wam się gra, czy dobrze, czy źle. Moim zdaniem powinni to twórcy poprawić. Z mojej strony to tyle, jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!